Cześć, z tej strony Jarek i witam Ciebie na kanale Cyfrowa Transformacja Firmy, w której działam w myśl zasady zero bullshitu, 100% konkretów. A dzisiaj na warsztat bierzemy system ticketowy, czyli jak obsługiwać wiele zapytań, zgłoszeń z różnych źródeł kanałów i przy tym wszystkim nie zwariować. Tak więc jeżeli masz takie problemy jak zagubione zapytania, na których nigdy klienci nie dostali odpowiedzi, nie wiesz, ile czasu zajmuje taka odpowiedź na dane zapytanie, czy też tych źródeł, kanałów zapytań od klientów jest naprawdę tyle, że można przy tym wszystkim zwariować, to ten odcinek jest dla Ciebie. W trosce o Twój czas zapraszam na konkrety. To co? Lecimy! Systemy ticketowe. Jak po raz pierwszy usłyszałem o nich, to kojarzyło mi się to z tym. Przykład nie jest zły, bo to faktycznie jest system ticketowy, natomiast no być może instytucja nie przez wszystkich najbardziej lubiana. Natomiast warto sobie też podać o kilku przykładach, czym takie systemy ticketowe są. I ja je rozróżniam na dwie kategorie. Pierwsza to są wewnętrzne, czyli do czego moglibyśmy wykorzystywać to w firmie wewnątrz właśnie organizacji, wewnątrz firmy. I pierwszy przykład zgłoszenia do działu zakupów. Drugi przykład zgłoszenia napraw awarii takich wewnętrznych, które trafiają na przykład do systemu IT. Trzeci przykład to są zbiór pomysłów, które mogłyby zbierać wszystkie z całej firmy i trafiać do jednego miejsca. I to są przykłady, trzy przykłady na działania wewnętrzne, natomiast trzy przykłady na działania zewnętrzne. Pierwsze to są właśnie zgłoszenia serwisowe, naprawy, ale takie od klientów z zewnątrz, czyli powiedzmy sprzedajemy komputery i klienci mogą nam zgłosić awarię przez taki system ticketowy. Drugi przykład to są pytania o różnego rodzaju usługi, konkretne usługi czy produkty. A trzecia rzecz to jest tak zwane po prostu biuro obsługi klienta, czyli te nasze źródła, skąd klienci mogą do nas zadawać pytania. I to są takie dwa nasze główne podziały, czyli wewnętrzne i zewnętrzne, które ja też stosuję często po prostu podczas wdrożeń. No i jakie problemy, bo to jest myślę, że najistotniejsze, rozwiązuje nam system ticketowy. Pierwszy i na pewno najistotniejszy to jest wiele źródeł zapytań. No i teraz tak świat działa, że jest tak zwany wielokanałowy i tak musimy obsługiwać tych klientów. Natomiast problemem jest to, że część dzwoni, część mailuje, część jeszcze gdzieś tam w social mediach do nas pisze i można się w tym łatwo wszystkim pogubić. To znaczy, jeżeli mamy tak wiele kanałów obsługi klienta, to dobrze byłoby stworzyć jedno miejsce, do którego to wszystko by spływało. I dzięki temu właśnie służą nam systemy ticketowe, czyli one nam zbierają te wszystkie zapytania w jedno konkretne miejsce. Jak to zrobić, to zobaczycie za chwilę. Drugi też problem, który rozwiązuje system ticketowy, to jest brak danych. To znaczy pewien rodzaj zapytań wymagają pewnych informacji. Czyli przykładowo, jeżeli nie wiem, jest problem z jakąś aplikacją, to warto byłoby mieć chociażby jej aktualną wersję, czy jej numer jakiś konkretny identyfikacyjny, po którym na przykład dany dział serwisowy będzie mógł zidentyfikować problem, czy tak samo chodzi o maszyny. No i kontrola też całego procesu. To jest trzeci problem, który rozwiązuje system ticketowy, to znaczy dzięki temu, że mając taki system, jesteśmy w stanie analizować, jaki jest czas odpowiedzi, kto ile ma danych zapytań, jeżeli chodzi o pracowników i czy te odpowiedzi na przykład są oceniane przez klientów pozytywnie, negatywnie, wyciągać z tego wnioski, poprawiać, ulepszać cały proces. To są jego główne zastosowania, a jak zrobić to w praktyce, to zapraszam do dalszej części. Ok, wiemy już, czym jest taki system ticketowy, jakie są jego przykłady, jakie rozwiązuje problemy. To teraz czas pogadać o praktyce, czyli jak go można stworzyć i jak on będzie działał. Jeżeli chodzi o takie systemy ticketowe, to są też gotowe, specjalistyczne rozwiązania, natomiast ja bym chciał podzielić się z takim rozwiązaniem, na którym ja na co dzień też korzystam, czyli z wykorzystaniem Bitrix24 i do zrealizowania tego będą nam potrzebne dwa magiczne składniki. Pierwszy to jest formularz, który będzie nam zbierał te dane, a drugi to lejek, który będzie nam te dane przetwarzał. Oba te składniki Tobie pokażę, jak to zrobić w praktyce, tak więc nie przedłużając, lećmy zatem i spójrzmy, jak to wygląda. Jesteśmy w takim portalu Bitrix24, tym naszym takim przykładowym i testowym, w zakładce formularze CRM. Czyli to mamy taką zakładkę, funkcję, którą pozwala nam tworzyć dedykowane formularze. No i wejdźmy sobie stworzyłem taki system ticketowy, już go sobie odpalamy w tym momencie. I to jest jego konfigurator, on jest w trybie, tutaj jest kilka takich, zresztą wejdźmy sobie, zobaczmy, tych funkcji takich jest dosyć dużo. Ja lubię korzystać z tych edycji niestandardowych, bo mam tam najwięcej możliwości. No i teraz zaczniemy może od tego, jak on będzie działał w praktyce. Czyli wejdźmy sobie, otworzymy go w nowej karcie. Odpala nam się tutaj system ticketowy. Tym linkiem to jest wersja testowa, tak więc się nie przejmujmy. Można to sobie zrobić na przykład na własnej domenie, na własnej stronie. Też jak go osadzać, powiem za chwilę. No i teraz tak. Każdy formularz do zbierania danych, czyli do systemu ticketowego, powinien mieć, i to jest jedna z najważniejszych funkcji, nieważne czy to robicie w Bitrixie, czy też w innych systemach, to trzeba sobie zadać jedno bardzo ważne pytanie, jakie dane chcemy, żeby osoba nam podała, czyli jakie dane chcemy przetwarzać. Żeby pracować na przykładzie, wykorzystamy taki formularz zgłoszeniowy dla klientów z zewnątrz, jeżeli chodzi o takie awarie, zgłoszenia techniczne. Czyli mamy pierwszą część, witaj, jak możemy Ci pomóc, wybierz temat zgłoszenia. No i mamy cztery zdefiniowane przeze mnie kategorie. Mamy awarię sprzętu, wybierzmy tą awarię sprzętu i tutaj zauważmy, że pojawiło się tak zwane pole dynamiczne, czyli jeżeli mamy awarię sprzętu, to w tym wypadku potrzebujemy jednej jeszcze konkretnej informacji, czyli podaj rodzaj maszyny, maszyna X czy maszyna Y. Jest też taka podpowiedź, że ten rodzaj maszyny znajdziesz sobie tutaj na tabliczce obok panelu, wybierz tam, która jest opisana i z którą jest faktycznie problem. No i tutaj jest informacja, że maszyna X przestała działać.
15 października 2022. Czyli mamy taką informację, proszę o pomoc. Proszę o pomoc, czyli tą część taką merytoryczną, tą, z czym się zgłaszamy, mamy wypełnioną. Dzięki temu też specjalista będzie konkretnie wiedział, o jaką maszynę chodzi, no i wtedy będzie mógł na przykład, nie wiem, podpiąć się pod system, czy zalogować się i sprawdzić, w jakim obszarze może pomóc i dlaczego ta maszyna przestała działać. Następna rzecz, przechodzimy sobie, bądźmy zatem w kontakcie, no i tutaj podajemy oczywiście imię. Ja już tutaj tych wersji testowych trochę naklikałem, mail zostawię. No i też jeżeli chcesz otrzymywać SMS ze statusem zgłoszenia, to zostaw swój numer. Ja podam swój numer jak najbardziej. Myślę, że SMS ze statusem zgłoszenia będzie dla mnie fajną informacją zwrotną. No i klikamy wyślij. No i to zgłoszenie, być może usłyszeliście takie pingnięcie, już trafiło do systemu, tutaj nawet się z 37 na 38 zwiększyło. Natomiast załadujmy jeszcze trochę więcej tych danych, żebyśmy też zobaczyli, jak to wygląda, czyli mamy problem z aplikacją. No i tutaj jest inne pole dedykowane, to jest też ważne. Wejdź w ustawienia i wybierz informację o aplikacji, a następnie wpisz aktualną wersję aplikacji, czyli ta aplikacja ma numer XYZ 2022. No i aplikacja po aktualizacji przestała wysyłać raporty. No i ponownie, kto chce zgłaszać, jak już część tych danych mam zapamiętane, to zróbmy, że to będzie to samo zgłoszenie, żeby też jakby nie duplikować. Następne jeszcze jedno trzecie utworzę na inne dane. Mamy wysłane zgłoszenie. No i jeszcze raz przeładujmy, czyli zauważcie, że ten link jest jeden stały. Można też w ogóle zrobić dedykowane linki dla powiedzmy jednego konkretnego klienta, jeżeli powiedzmy ma bardzo dużo tych zgłoszeń. Lub stworzyć jeden uniwersalny i to będzie wszystko trafiało do jednego lejka. Zobaczcie, że tutaj ten licznik 39 już nam się nabija, czyli widać, że te zgłoszenia gdzieś trafiają. No i tutaj zróbmy wsparcie konfiguracyjne. Proszę o konsultację w sprawie XYZ klasycznie. Tutaj dajmy sobie, żeby tego Jarka tak tyle nie było, dajmy sobie Marcina jakiegoś Nowaka. Mail tak będzie wyglądał. No i numer telefonu, w tym wypadku nie chcę podawać żadnego numeru telefonu, klikamy wyślij. I to zgłoszenie trafiło już bezpośrednio do systemu, co będziemy za chwilę analizować, natomiast pokazując trochę od środka, to tutaj te pola mamy zdefiniowane, czyli tutaj one są spisane, są pewne do nich też reguły wyświetlania tych pól, że jeżeli właśnie pojawiła nam się ta awaria maszyny, to wyświetli się takie pole, a jeżeli mamy problem z aplikacją, to pojawi się takie pole. Ważną rzeczą, bardzo istotną, to jest ten element CRM, czyli co ma się zadziać po wysłaniu tego zgłoszenia. No i spójrzcie, że ja zaznaczyłem sobie delay i klient. Wejdę sobie jeszcze w tryb eksperta, od razu wskazuję lejek na system ticketowy i zezwalam na duplikaty z tego względu, że jedna osoba może utworzyć kilka takich zgłoszeń.
No i nie chciałbym, żeby one były scalane. Natomiast jeżeli w innym przypadku byłoby to potrzebne, no to mogę scalać duplikaty albo zastępować je, czyli po prostu zawsze najnowsze będzie tym głównym. Jest też tutaj całe mnóstwo innych opcji, łącznie z analityką, natomiast nie chcę teraz zanudzać i przechodzić przez te każde wszystkie funkcje. Najważniejsze jest pokazanie też tego działania praktycznego. I właśnie, pojawia się zatem pytanie, ok, fajnie, zrobiliśmy ten formularz, no ale jak to odpowiada na problem tego, że ci klienci przez te wiele kanałów do nas uderzają? No i tu z pomocą przychodzi właśnie możliwość osadzenia tego formularza w wielu różnych przestrzeniach. To znaczy chodzi o to, że tak, przeanalizujmy, jakie mamy możliwości. Poczta, czyli wtedy klienci mogą dostać linka, utwórz zgłoszenie i oni wypełniają tak jak ja to zrobiłem kilka minut temu. Stali klienci mają już zapisane po prostu te linki, nawet nie piszą maili, tylko od razu wypełniają formularz. Sprawdzone na wielu przykładach, tak więc działa. Kolejne źródło to są na przykład zgłoszenia przez social media, nie wiem, Facebook, WhatsApp czy jakieś inne źródła i wtedy można też skorzystać po prostu z podesłania linka. Trzecia opcja, zalecana też, to osadzenie tego formularza na swojej stronie internetowej albo zbudowanie takiej strony internetowej wsparcia po prostu bezpośrednio w Bitrixie, bo też taka funkcja jest możliwa. No i chyba czwarty element, czyli zgłoszenia telefoniczne. I tutaj dobrze sprawdza się tak też ze swojego praktycznego doświadczenia. Robimy to w ten sposób, że podczas takiego zgłoszenia telefonicznego dany konsultant po prostu otwiera formularz, wypełnia to za klienta albo przesyła po takiej rozmowie do klienta, żeby on go wypełnił. To w zależności jak już podczas rozmowy zostało to ustalone. I ja tylko jeszcze właśnie pokażę te funkcje, o których mówiłem, czyli opcja osadzania. Robimy udostępnij, no i tu mamy ten link publiczny, widget na stronę, formularz na czacie, no i też to są już takie po kliknięciu, co ma się zadziać, w którym miejscu ma się też wyświetlać. Tak więc te wszystkie informacje, jak widać, możliwość osadzania tego formularza jest bardzo prosta i jest kilka sposobów na jego wykorzystanie. Zatem mam już omówione to, jak tą pierwszą część, czyli ten formularz, który nam zbiera te dane i jak je też wykorzystywać ten formularz w praktyce, czyli to, co przed chwilą Wam opowiedziałem. To zobaczmy, co się dzieje dalej, czyli co się dzieje po wysłaniu tego formularza. Zapraszam. Ok, zatem mamy już stworzony formularz, to zobaczmy teraz, co się dzieje w praktyce od tej strony po wysłaniu tych danych i gdzie one trafiają. Przechodzimy do Bitrixa, czyli do naszego CRM-a, system ticketowy. No i te wszystkie zgłoszenia z tych różnych źródeł, o których rozmawialiśmy, od których no można zwariować, trafiają do jednego konkretnego miejsca. No i mamy je na etapie E1, nowe zgłoszenia. No i zobaczmy też trochę, jak to wygląda od środka. Wejdźmy w jakieś przykładowe zgłoszenie. Mamy informację ID, kiedy ono zostało utworzone, kto jest tą osobą kontaktową, czyli kto to zgłoszenie dodał po lewej stronie. Czego dotyczy zgłoszenie, czyli mamy awaria sprzętu maszyny, maszyna X przestała działać, proszę o pomoc.
Rodzaj maszyny, no i widzimy, że odpowiedzialny jest na przykład Szymon, który odpowiada za obsługę tego zgłoszenia w przypadku awarii maszyn, bo o tym też powiem, jak to można automatycznie rozdzielać te zapytania w zależności od właśnie tego tematu. No i zobaczmy sobie, jak to wygląda od środka. Szymon dostał takie zadanie, zapoznaj się ze zgłoszeniem o ID, komentarz, jak zaczniesz realizację, przenieś go do następnego etapu. Czyli w tym momencie robimy pewną kwalifikację. Jak wszystko jest ok, no to takie zadanie sobie Szymon może zamknąć i przenosi je po prostu na etap przyjęte równa się w trakcie realizacji. Spójrzmy, co się następnie wydarzy. Parę rzeczy zadziało się z automatu, dzięki temu też pracownicy nie muszą tego robić ręcznie, oszczędzamy czas i zwiększamy trochę efektywność. Czyli wychodzący mail, przyjęcie zgłoszenia do realizacji. Zobaczmy. Dzień dobry, Twoje zgłoszenie zostało przyjęte, zabieramy się do pracy, powiadomimy Cię jak najszybciej, jak to jest możliwe, czyli taka wiadomość po prostu dla klienta, żeby też wiedział, że jest zaopiekowany. W tym wypadku osoba podała nam numer telefonu, tak więc taki SMS również został wysłany do tej osoby. No i mamy też utworzone zadanie, które polega na tym, że zapoznaj się ze zgłoszeniem, zrealizuj zadanie według procedury, czyli tworzy się pewna jakaś procedura, na podstawie której dana osoba może je zrealizować, czyli weryfikacja parametrów, sprawdzić checklistę bezpieczeństwa, dokonaj aktualizacji oprogramowania. Jeżeli to wszystko zostało zrobione, to też mamy od razu też tutaj zobaczmy element CRM powiązany z dealem. Można też sobie na jedno kliknięcie nawet szybko podejrzeć te rzeczy, które były nam potrzebne. Jak to wszystko zostało zrobione, to możemy kliknąć koniec i przesunąć to zgłoszenie na dalszy, następny etap. Ja tu wyszczególniłem jeszcze jeden etap, bo po tym E2 mogą być dwie możliwości. Albo temat jest zamknięty i zamykamy deala, albo wymaga dodatkowej analizy. Ja teraz jeszcze przejdę na taką dodatkową analizę. Często ta analiza może być robiona przez na przykład kogoś wyspecjalizowanego i tu możemy wybrać taką osobę. Ja wybiorę Łukasza jako szefa działu obsługi klienta. Klikam zapisz. No i widzimy, że wtedy na tym etapie E3 system automatycznie utworzył zadanie dla naszego Łukasza, w którym jest taka prośba o dodatkową pomoc, o dodatkowe wsparcie. Łukasz może sobie w tym momencie wejść, zobaczyć, o co chodzi, pomóc rozwiązać ten problem, tak żeby jak najszybciej ten klient dostał odpowiedź i zgłoszenie. Po jego zamknięciu tak naprawdę przechodzimy na finalizację, czyli mamy dwie opcje. Mamy deal zamknięty lub, czyli zamknięty wygrany lub deal przegrany. Deale przegrane raczej się wpisuje, kiedy jest albo brak danych, albo nie wpisuje się na przykład warunki serwisu, czyli możemy też, to jest też fajne, że możemy analizować, ile z tych tematów, które do nas trafiają, są jakby wygranymi, a ile przegranymi, to znaczy jakie są powody tego, że na przykład odrzucamy jakieś takie zgłoszenie, bo być może to będą dla nas cenne, cenne wnioski. No w tym wypadku jakby zadanie zostało zrealizowane z sukcesem, tak więc robimy zamknięty, wygrany. No i jeżeli jest zamknięty, wygrany, to spójrzcie też, że poszła od razu wiadomość automatyczna, zgłoszenie o numerze 69 zostało zrealizowane, dziękujemy za kontakt i polecamy się na przyszłość. Właśnie, jak to teraz wygląda od środka, czyli tutaj sobie wejdziemy w reguły automatyzacji.
I tu są te elementy, o których mówiłem, czyli te mail, na przykład SMS, zadania dla osoby odpowiedzialnej. To wszystko jest tutaj zautomatyzowane poprzez te reguły automatyzacji. Tu jest taki wykrzyknik, reguła automatyzacji może być skonfigurowana w projekcie Workflow. To są już właśnie takie bardziej trochę zaawansowane rzeczy, no ale między innymi tu są też rozwiązane te elementy, że jeżeli mamy zgłoszenie, jeżeli chodzi o maszyny, to idzie od razu do Szymona, jeżeli to jest aplikacja, to idzie do Krzysztofa. Tak więc w ten sposób to daje też nam bardzo duże możliwości konfiguracji tego wszystkiego. A jak pracować na co dzień z tym? To w tym momencie mamy wszystkie zgłoszenia w ramach też takich kart, które możemy sobie dodatkowo konfigurować. O co z nimi chodzi? Chodzi o to, że pewne te pola, które tu widzicie, czyli spójrzmy, co mamy. Zgłoszenie ID, mamy nazwę, imię, nazwisko danej osoby, osoba odpowiedzialna, wybierz temat zgłoszenia. To wszystko możemy sobie skonfigurować i dostosować do tego widoku. Jest to bardzo praktyczne z tego względu, że patrzysz i wiesz, to znaczy wiesz, że za ten temat odpowiada Jarek, weszło to 34 minuty temu, nadal jest na tym etapie, no i tutaj mamy wsparcie konfiguracyjne, czyli tego to dotyczy. Oczywiście można też stosować filtry, no i te dane wszystkie sobie filtrować, na przykład tylko moje deale, za które ja odpowiadam jako Jarek Kałasz, tak więc żeby nie mieć takiego podglądu na wszystkie tematy, tylko skupić się na tych tematach, które ja osobiście mam zrealizować. No i wiadomo, że dążę do tego, żeby jak najszybciej przenieść z etapu E1 na zamknięty, wygrany, co jest tym naszym głównym celem. Natomiast jeżeli chciałbym jakąś dodatkową informację tutaj wyświetlić, to też mam taką możliwość, no bo wtedy sobie wchodzę w ustawienia, ustawienia Kanban, widok, pola widoku i te pola, które chcę zobaczyć, to mogę je sobie dodać, żeby mieć je wszystko w jednym podglądzie. Zatem, jak widzimy, można to dostosować i to jest też ważne, żeby uszyć ten system ticketowania do swoich potrzeb, co jest też ciekawe, w ramach jednej firmy może być kilka tych ścieżek systemów ticketowych, no bo jeden może być do klientów zewnętrznych, inny może być do działań wewnętrznych, tak więc tutaj nic nas nie ogranicza, żeby dostosować to do tej ścieżki, do której aktualnie to potrzebujemy, no bo faktycznie każdy proces wymaga trochę innej formy zgłoszenia, innych danych na przykład, które są potrzebne do przetworzenia. I dzięki temu też możemy sprawniej to obsługiwać, no bo jest to dostosowane do naszych potrzeb wewnątrzfirmowych, a automatyzacja, nie oszukujmy się, w dzisiejszych czasach jest kluczowa, żeby nie tylko tą wysoką jakość obsługi klienta utrzymywać, ale też żeby zaoszczędzać czas, na przykład chociażby na tym ręcznym pisaniu i informowaniu, na jakim to jest statusie. Zatem przejdźmy jeszcze do analizy, czyli jak możemy weryfikować i analizować te dane, które są na poszczególnych etapach. Zapraszam. Analityka. Jak wiecie, same dane bez ich analizy są warte. Zatem porozmawiajmy o tym, jak można analizować dane właśnie z wykorzystaniem tego systemu ticketowego, systemu zgłoszeń. Jesteśmy w Analityka CRM, mamy lejek sprzedażowy, ja tu wybrałem system ticketowy, okres sprawozdawczy bieżący miesiąc.
No i spójrzmy, jakie mamy najważniejsze informacje. Pierwsza, najważniejsza i najistotniejsza informacja, ile tych zgłoszeń nam wpadło. Czyli widzimy, że w bieżącym miesiącu na etapie E1 mamy 10 zgłoszeń, no i czas ich obsługi to jest 40 minut. Ile z tych 10 zgłoszeń zostało przyjęte w trakcie realizacji? Widzimy, że mamy 5 zgłoszeń. 4 zgłoszenia przeszły przez etap wymaga dodatkowej analizy. No i konwersja, czyli zamkniętych tematów z tych 10 mamy dwa zgłoszenia, czyli ta konwersja jest na poziomie 20%. I to są te dane, od których zaczynamy analitykę, to znaczy ile zgłoszeń i ile czasu na poszczególnych etapach nam to zajmuje średnio. No i tu poniżej bardzo też ważna informacja pod względem też rozkładu pracy, ile dana osoba ma zgłoszeń. Czyli widzimy, że Szymon faktycznie dostaje najwięcej tych zgłoszeń, zamknął jeden temat, tak więc ta konwersja jest 16%. <clears throat> Jarek miał 3, jedno zamknięte, no a Krzysztof na razie miał tylko jedno i jeszcze jakby ono nie jest zamknięte. I w ten sposób jesteśmy w stanie sobie analizować, jak też ten nasz system ticketowy rozkłada się na poszczególnych pracowników i jak szybko też ten temat od momentu zgłoszenia do zamknięcia jest obsługiwany. Czyli w ten sposób możemy bardzo fajnie weryfikować sobie jakość też tej obsługi klienta, ten czas odpowiedzi i też rozłożenie tej pracy na poszczególne osoby. Zatem zobaczyliśmy sobie, jak to wygląda w praktyce, to czas na podsumowanie. Zapraszam. Czas na podsumowanie. Zobaczyliśmy w praktyce, jak można taki system ticketowy stworzyć w CRM-ie. Dwa filary tego systemu to jest to, żeby było miejsce, w którym zbieramy te dane, czyli ten formularz CRM i miejsce, w którym analizujemy te dane, czyli operacyjnie też je przetwarzamy. W tym wypadku to jest po prostu sam CRM. Tych systemów jest kilka, mam nadzieję też, że zobaczyliście jakby ich praktyczne zastosowanie zarówno wewnątrz firmy, jak i na zewnątrz, czyli do na przykład zbierania zapytań z serwisu. I faktycznie one ułatwiają i usprawniają pracę, łącznie też z tym, że te problemy, które zdefiniowaliśmy sobie na początku, no przestają mieć znaczenie, no bo mamy to wszystko uporządkowane w jednym miejscu, a automatyzacja jeszcze to dokręca pod tym kątem, że no oszczędzamy też czas, no a czas równa się pieniądze, co przy dzisiejszych kosztach jest na pewno znaczące. Jak widać, system ticketowe są potrzebne, można je zrobić łatwo, prosto i przyjemnie. Tak więc jeżeli bylibyście zainteresowani takim systemem ticketowym też w swojej firmie i byście mieli jakieś pytania, to bardzo chętnie służę pomocą, odpowiemy na wszystkie pytania i też pomożemy go skonfigurować już tak w praktyce, żeby on działał i był dostosowany do potrzeb Waszej firmy. No a jeżeli chcecie samego przetestować samego Bitrixa, to znajdziecie link poniżej do sprawdzenia, jak można to zrobić. Poradnik krótki nagrałem, tak więc jeżeli będziecie mieli też pytania co do samego Bitrixa, to również służę pomocą. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!